Antek? No tak.
Siemano, witajcie! Po co mi dzisiaj słuchawki? Gramy z kolegą Antkiem. Przywitaj się, Antek.
Hej!
Dobra, gramy! Gramy, Antek.
Tak.
Dobra, gramy. Antek sobie usiądź. Dobra, graj. Gramy.
Gramy, gramy, gramy.
Dobra. E, dobra, stwórz świat. Dobra, chyba ty, Antek, grasz, tak?
I tak, ja.
Dobra, ty grasz. Dawaj, nagrywamy.
O matko.
O kurde, e, dobra, e, kontynuuj, tak?
Konty... Kontynuuj, kontynuuj.
No, da, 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 da. Ciągle gadujemy. Dobra, dobra, lecimy, lecimy. No do, o, jesteśmy na mapie, dobra.
O.
E, dobra, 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 dawaj, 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 dawaj.
Dobra, co ty?
Dobra, idziemy, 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 idziemy.
No tak, żeś teraz.
Dobra, dobra, ja sobie chyba wezmę słuchawki, bo to może mi się przydadzą, bo...
Seksę.
Słyszysz?
No, słyszę, słyszę.
Coś? Dobra, a... A teraz?
Nadal.
A teraz?
Nadal. Launcher się No, no, no.
Słyszysz?
Minuta to już minęła.
Dobra, lecimy! Dobra, niepotrzebne mi są słuchawki, lecimy.
Mo na... Naszym golem jest oczywiście znalezienie diamentu, więc to chyba będzie proste wyzwanie w piętnaście minut.
On... No właśnie. Czasem...
Wyobraźcie sobie taki short na właśnie na YouTubie, a tuż nagle piętnastominutowy, taki właśnie fajny short.
No właśnie. Ani sekundy nie może być piętnaście minut. Prawda, Antek?
No.
Nie może ani sekundeczki, ani takiej, ani połowy sekundy. Ani połowy sekundy nie może być.
Ej, przed chwilą w ogóle zagrała właśnie creepypasta i muzyka.
Oh my god. O kurde. Dobra, lecisz, lecisz. Pu, pu, pu i woda.
Owca, owca!
Owca zabija owcę, owcę.
Dobrze, dobrze.
Dobra, ej, a ty wyglądasz trochę... Ty, aż trzy, aż trzy.
Wiem, wiem. A ja, to ja, tu ninja, tu ninja.
Pa, patrz, aż trzy, idealnie. Idealnie.
Idealnie do zrobienia łóżka, no ale drewno się tego nie patrzymy.
Na razie to... A gdzie jest ta druga owca?
Chyba trzecia, trzecia już.
O, o tu jest. Dobra, trzecia owca. Jak to byłem na filmiku? Siemano kolano, po co mi dzisiaj słuchawki? Też tak nagrał. Wiesz? Dobra. Am niam, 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 om niam.
Dobrze, naj, najedliśmy się.
Dobra. Musimy tylko gadać, gadać. Dobra, gadamy, dobra, dobra. Przepraszam za takie coś. Dobra, gramy, gramy. Już dwie, trzy minuty minęły nagrywania.
Minuty.
Tak, trzy minuty, patrz sobie tutaj.
A my to... O, kowala, kowala, szybko.
Kowala rozwalić.
Dobra, dobra, dobrze, dobrze.
Znowu.
Dobrze.
Oby.
Czy Ada lubi Minecraft e, tego? Mario?
Ma, Mario? A to ja lubi Mario.
No.
Moja siostra Ada. Jak coś.
Ada.
Bez.
Adaś!
Ja nie.
Atek! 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 Żartuję, Antek! Dobra. Y, ja się jeszcze nie przywitałem na waszym kanale. Ja jeszcze się nie przywitałem, to siemano, witajcie! Y, gramy w Minecrafta, jak widzicie. To mamy, y, lecisz po drewno, typie. Ty jesteś, y, ty stworzyłeś Minecrafta, tak na niby, że ty. Prawda? Ty stworzyłeś Minecrafta.
No.
I ty wiesz, co robić.
No. O, portal!
Portal.
To się pokaże. A nie, kurde, bo te ładne bloki są. Ja już myślałem, że portal i...
Wodny? Portal wodny?
No i no są właśnie portale.
What?
No.
Jakim cudem? Ej, znasz te pła- płaczące e, obsydian? Obsydian płaczący?
Tak, płaczący obsydian.
To on jest taki gówniany.
A czemu?
No bo wygląda jak gówno.
Na Javie można...
O, patrz, koń.
No konik, konik.
Ale jakbyś miał te...
Kurde, tak słodki w ogóle. No, no, no.
Jakbyś mógł wziąć, to byś poleciał tak szybko do, na wioskę, prawda? Właśnie.
A może ta wiocha jest u góry tak naprawdę.
No właśnie. Może tak. O nie, pszczoły tam są.
Czekaj.
Ale one cię nie...
Zaraz, za... Jest u góry, jest u góry.
Widzisz?
Wiem, wiem, wiem.
Wiedziałem, bo ty jesteś graczem. Ty stworzyłeś Minecrafta, czyli zawsze, zawsze ty tworzysz. Właśnie, ty jesteś w Minecrafcie. Ty jesteś w Minecrafcie.
No.
Żartuję, on, on stworzył Minecrafta i gra. Właśnie gra, pa, patrzcie jak on to robi. Pa, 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 pa i już jest na górze.
No już jest na najgórze, ale...
Bo bez papą Minecrafta.
Opa, tak.
O nie, ale... A, tam skoro, tam będą łóżka, prawda?
Chyba. Nie wiem, do końca nie jestem pewna, minęło z pięć minut, a...
Dobra, już pięć minut nagrywania, jeszcze dziesięć minut. To co po co uderzy, używa, używa. Dobra, lecisz. Na, na wodę.
O kurde. Wiesz, coś chciałabym sprawdzić?
No.
Bardzo lubię na kreatywnym, po co w ogóle stawiać się czasami, ponieważ wiecie, jak wiecie, za, tak naprawdę zaraz będzie w ogóle jeden osiemnaście, więc sobie sprawdzimy nowe bloki, które gdzieś są. Patrz, mamy błoto. Co to jest błoto? Pięknie. Eee, wzmocniony łubek, Hulk.
No. Weź to do tego.
O, pamiętam to, wiem, o co tutaj chodzi. Patrzcie, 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 zupełnie.
Ej, a weź to.
A, ten łubek żabowe.
Ej, a weź to, gdzie można zrobić do e, ten, do pokonania, pokonania smoku.
Ja jest, ja jest, ja jestem w ogóle ciekawy, co tu w ogóle się znajduje.
Weź zrób ten portal.
Mama mi. O! A czy są w ogóle nowe płyty? Bo w jeden kropka dziewiętnaście powinno być jakaś nowa płyta. Jest! Samolot Arber.
Właśnie ja ją widziałem.
Serio?
No.
No.
To weź ją.
Dobra, jest.
Weź ją i...
Czekaj, sprawdzimy coś jeszcze, czy to działa. O.
A, z... a, a zrób tak...
O nie! Świnia rusza się! Świnia biegnie na tego. Idź ty z dala od tego durnego świnka. Dobra jest. Nie ruszajmy się. Co się rusza? A, już wiem, o co tu chodzi.
Ej, a zrób taki samolot.
Patrz, poczekaj, patrz, patrz, patrz. Patrz. Tak, to jest ten sygnał. Sprawdzimy też mody, które też powinny być w Minecrafcie. Dobra.
Koń, e, koń e, szkieletowy.
Poczekaj. Ż, A, to jest Z. Czekaj, zostały nietoperze, tułacze, łukasze, zatomowieno, malina, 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 ciupapi, jest! Ż, jak żółwistwo, jajo przyzwania żaby. Ciekawe jest, jak to w ogóle działa. To jest cudowne. Teraz yy, szy. Cisza jest. Żabo, ty nie uciekaj, bo tu my w ogóle my mamy... O, jest żabka. Żabka, czy umiesz z... Nie, to nie to. Ma... A nie, bo już... A nie, to nie to po prostu. Ej, to. Czy umiesz z...
O, zjadła slajma.
Ona potrafi to całkowicie wziąć?
Patrz.
No, spróbuj.
No one umierają po prostu to. Mają co zjeść.
No.
Dobra, nie, w ogóle nudno żaby.
Ej, a mogę ja zrobić sobie coś?
Poczekaj, bo jeszcze muszę sprawdzić sobie Wardena.
War.
R? Nie, okej. Jak się w ogóle nazywa Warden w Minecrafcie? Sprawdźmy. On ma chyba mrocznego szkieleta, muła, endermana, niszczyciela, growieszcza, osobnika. Co to jest? Nadzorca. Aha. Czekaj. O, już nie. Ej! Tak, ten kochany.
A on niszczy?
Nie, on nie niszczy.
On pomaga?
A, poczekaj.
Czy rozwali slajma?
Aha. To możemy dać mu w ręce przedmiot, jak to zrobimy? Tak, możemy!
Ej, a daj mu diaksa.
I uwaga, nadzorca, ten najstraszniejszy, czyli Warden. Sprawdzimy sobie.
Nederytowy.
Tak,
O kurde. I na hita. Rozwala.
poczekaj.
jedenaście już minut. E, dobra.
Czekaj, dajmy na przetrwanie. O nie, mam ten efekt. Kochani. Ja widzę go. Tylko nie widzę tak naprawdę. Czekaj.
Do wody wejść.
Nie,
Pomaga ci ten mały?
chyba. Ej, przybliżmy się do niego i zobaczmy, jak można go zaatakować. A! Nie, bo ja staję się mega, jak go widzę. O kurwa. Na jednego hita! Na,
Weź sobie kreatywa. Kreatywa. Dobra, nagrywamy, nagrywamy. Jeszcze nagrywamy.
na, jeszcze nagrywamy. Teraz o.
Jeszcze dwanaście minut dopiero.
Ej, ale w ogóle odkryłem nowy w ogóle schemat jeden kropka osiemnaście. Kochani, to jest bardzo niezwykłe, bo oceniałbym to dziesięć na dziesięć. To są po prostu ulepszone bagna.
Nie, dziesięć na pięćdziesiąt.
Poczekaj. A czy da się w ogóle locate? Jest! Tak jak myślałem. Ancient City.
I co?
jeden, pięć, pięć, cztery, cztery. Czekaj. Typy. jeden, pięć, pięć,
Pięć.
cztery.
Nie, tam było jeden, pięć, cztery, cztery. Odwrotnie. Jeden, pięć.
Czekaj. jeden, pięć, jeden, pięć, cztery, cztery, dwa, minus dwa, sześć, cztery.
Tak.
Typy. jeden, pięć, cztery, cztery. Czekaj, dajmy sobie siedemdziesiąt osiem. Minus dwa, chyba dwa, sześć, cztery. Kochani, nie wiem jak to jest, ale poczekajcie, poczekajcie, bo nie jesteśmy tego pewni już w ogóle ostatnia minuta.
Ej, możesz e, rozbić bedrock.
Serio? No wiem, wiem, wiem.
No. Nagrywamy. Chcecie się przywitać?
dwa, sześć, cztery.
Poczekaj. Już tak, poczekaj. Ja już y, będę tak powoli.
Poczekaj, poczekaj, spokojnie, spokojnie.
Będę to powoli trzymał, patrz. czternaście minut.
Nie, nie, spokojnie, spokojnie. Nie, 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 spokojnie, spokojnie. Ym, musimy to szybko znaleźć, kochani, bo już prawie...
Kończy się czas.
Kończy, kończy.
Bo piętnaście minut.
Spróbujemy znaleźć, znaleźć szybko, szybko. Jesteśmy znaleźć. O, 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 jest, jest! O matko, kochani, jak tu widzę! Zobaczcie tylko, to jest cudna magia.
Dobra, kończymy filmik.
No to papa, kochani, no.
Poczekajcie jeszcze, bo...
Bo musimy sprawdzić tam.
Dobra, to.
Odpalamy jeszcze portal na koniec.
Nie, bo nie zdążymy, nie zdążymy.
Spokojnie, zdążymy.
Zdążymy.
Nie zdążymy, papa, kochani!
Pa! Nie, nie zdążyliśmy. Patrz.
Pa! Powodzenia z portalem!
Pa!